Dzień dobry Państwu, nazywam się Kinga Augustynowicz, ja jestem prezesem Rejonowego Koła Pszczelarzy w Augustowie. Zaprosiłam ze sobą jednego z najlepszych pszczelarzy, jakich mamy w kole, żeby opowiedział nam troszeczkę o pszczołach, o miodzie, jak ten miód się pozyskuje, jakiego sprzętu się do tego używa. Chciałam też podkreślić taką jedną rzecz. Może nie jest to dokładnie rzecz, która dotyczy jakby Wigierskiego Parku Narodowego, ale mamy coś takiego, mamy taki produkt, który nazywa się miód augustowski. Jest to miód, który jest pozyskiwany na łąkach, bagnach, w okolicy też Puszczy Augustowskiej i w samej Puszczy też Augustowskiej, bo ja sama też mam pasiekę w Puszczy. I jest to miód bardzo ceniony ze względu na to, że okres wegetacyjny tutaj na Suwalszczyźnie, w ogóle co też dotyczy Wigierskiego Parku, jest sporo krótszy niż w reszcie Polski. Także zachęcamy do tego, żeby poszukiwać miodu augustowskiego, żeby sejneńsko-łoździńskiego też. Także to są to produkty, które są wpisane na listę produktów tradycyjnych w Ministerstwie Rolnictwa, także jest to miód bardzo wartościowy i doceniany też. Jeśli Państwo macie jakieś pytania, to ja myślę, że tutaj panu Wiesławowi można zadawać, bo pan Wiesław o pszczołach wie wszystko.
Prawie.
<laughs> Wszystko.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Dobrowolski Wiesław. Prowadzę pasiekę od przeszło 30 lat, a w ogóle pszczołami to zajmowało się nasza cała rodzina jeszcze sprzed wojny. Z dokumentów sprzed II wojny światowej ciocia, która była nauczycielką, prowadziła pasiekę i tak to zostało do tej pory. Przedtem tam zajmowałem się symbolicznie, bo nie pozwalało mi na to, bo byłem rolnikiem. W tej chwili jestem na emeryturze, także mam to pasiekę już dosyć sporo, bo w tej chwili 80 uli. W 7 miejscach. Przeważnie bazuję na takich pożytkach, tam gdzie są niekoszone łąki, w lasach, bo po prostu teraz takie czasy nastały, że na polach, na takich użytkach to nie można takich pszczół trzymać, bo tam dużo tych oprysków, to jest niezdrowe, a to po prostu trzeba tak, żeby jak najdalej od społeczeństwa. I między innymi ten miód łąkowo-bagienny pozyskuje między rzeką a kanałem augustowskim, na takich dzikich, niekoszonych łąkach. I dlatego on jest taki specyficzny.
Chciałbym tutaj Państwu podkreślić, co to w ogóle są pszczoły i jak to w ogóle jest. Rodzina pszczela składa się z trzech rodzajów. Pszczoła, która właśnie składa miód, matka, która jest jedna tylko w ulu, i trutnik. Zadaniem matki jest składanie jajeczek, z których wylęgają się pszczoły, trutnie, a również i matka, bo to jest z tego samego jajeczka wylęga się i matka, i pszczoły. Tylko to jest na zasadzie takiej, że ona jest po prostu, to jajeczko składane w inną komórkę i karmiona jest innym mleczkiem, bardziej jest to i dlatego rośnie większa i jest taka, wtedy ma więcej tych komórek, które składają jajeczka. W ulu tylko jest przeważnie zawsze jedna matka. Nie, są przypadki, że w niektórych rasach pszczół zdarza się, że jest i druga matka nawet, ale tak to przeważnie jedna drugą zatnie. Jest tylko jedna matka. Pszczoła miodna w sezonie takim, gdy przynosi miód, żyje 21 do 30 dni. Jeszcze zależy od pogody. Natomiast trutnie wylęgają się w miesiącu maju i żyją do miesiąca lipca. Matka potrafi żyć nawet 5 lat, ale najbardziej produktywna jest w drugim roku życia. Dlatego zadaniem pszczelarza jest po prostu zmiana tych matek, bo niektóre rasy pszczół tych matek nie zmieniają i po prostu ta rodzina słabnie, bo tak normalnie funkcjonującej rodzinie w czasie sezonu ginie w ciągu dnia co najmniej 500 pszczół w każdym ulu. Czyli matka musi złożyć więcej tych jajeczek jak 500 sztuk, żeby się utrzymała ta kolonia, bo jeśli będzie mniej, to będzie ta rodzina słabła. Co najmniej 500, a jest tak, że nawet składa do 1000. Trutnie to są takie osobniki, które wylęgają się z niezapłodnionego jaja. Matka składa jajeczko i tam właśnie w tym, tam później pani wam później o tej fizjologii pszczół to pewnie będzie mówić więcej. Składa jajeczka zapłodnione i niezapłodnione. Z zapłodnionych jajeczek wylęgają się pszczoły robotnice, z niezapłodnionych wylęgają się trutnie.
Ona składa takie większe troszeczkę komórki i są to osobniki, które w zasadzie nie mają ojca. Pszczoły na przykład w czasie lata, gdy jest sezon, to mówię, że żyją do 30 dni, a w sezonie zimowym potrafią przeżyć 6, nawet do 8 miesięcy. Gdy nie pracują, po prostu potrafią przeżyć taki długi okres. Zadaniem, znaczy teraz powiem, ze złożonych tych jajeczek po 21 dniach wylęga się robotnica, po 24 truteń i po 20, tak, po 24, a matka od 15 do 16. Chociaż jest największa, a najszybciej wylęga się z tego jajeczka. I pszczoła, która wygryzie się, tu będzie można obejrzeć później, one teraz tak,
Ja puszczę też, przepraszam, plaster, żebyście Państwo zobaczyli, jak to wygląda.
one tam, znaczy to może nawet będzie podać, żeby tam ktoś, tu są właśnie komórki, jajeczka złożone, a tutaj już zasklepione komórki, z których będą wylęgać się pszczoły.
Piękne, piękne, to żywe.
I po wygryzieniu
Żeby nie wyszło.
nie, to jest sezon drugi, to nie.
Żeby się nie powietrze.
To nie powieszę, bo to plastik.
Fajnie,
Pszczoła wygryzająca się do trzeciego dnia spełnia rolę takiej sprzątaczki, czyści komórki, przygotowuje do składania jajeczek. Od trzeciego do piątego dnia produkuje wosk. Tutaj o właśnie widać, to jest takie coś, to znaczy to nie takie, ale później po przetopieniu to jest takie coś. Tutaj o można to sobie wziąć, powąchać, jak to sobie pachnie, proszę.
Tak, pięknie to
To już, to dzieło już pszczelarza. I od trzeciego do piątego dnia. Po piątym dniu wylatuje na oblot, poza ul. Po prostu ona musi zapoznać się z terenem, gdzie ma wracać. I już po tym oblocie już jest gotowa do składania i przynoszenia na kroku do ula.
I matka natomiast po wyjściu z tej komórki, ta komórka jest, tutaj akurat nie mam, mogłem przywieźć, jest dużo większa i po wyjściu z tej komórki jest karmiona przez pszczoły i przygotowana ją do oblotu. Ten oblot następuje gdzieś w granicach 6-7 dnia po wygryzieniu się. I matka wylatuje z ula tylko raz w życiu na ten oblot, podczas którego zostaje zapłodniona. Zapłodnienie następuje w czasie lotu, tego tak zwanego godowego, nawet 12 trutniami. I po takim zapłodnieniu truteń zostawia te swoje narządy rodne w jej jajowodzie i ginie. I następny do 12 nawet trutni może zapłodnić. I to takie trutowiska to są jakoś, że tam zbierają się wszystkie pszczoły z okolicy i wszystkie trutnie. I to następuje gdzieś w granicach 14, 15 przy dobrej pogodzie. I ona zostaje zapłodniona i wraca do ula, jak oczywiście ptaszki jej nie zjedzą, bo często i gęsto zdarza się, że szczególnie jaskółki potrafią złapać taką, szczególnie jak znaczona, dlatego nie znaczę tych matek przed oblotem, tylko po oblocie. Jak to nawet spada o 50%. Jak zaznaczona, to mniej skraca po tym oblocie. I już ona cały czas zostaje w tym ulu aż do końca życia. Już ona nie wychodzi. Jedynie tylko w czasie rójki jest taka jeszcze możliwość. Bo genetycznie te pszczoły są tak, mają zakodowane, że podział następuje przez rójkę, czyli rozdziela się rodzina na dwie, czasem nawet i kilka rodzin, jak pszczelarz nie dopilnuje. Po prostu gdy w ulu jest za ciasno, albo takie rasy są kiedyśniejsze, teraz to raczej te pszczoły mniej roją się, ale kiedyś to było tego dużo. To po prostu ta matka jest doprowadzana do komórek, które pszczoły przygotują specjalnie na tak zwane mateczniki. I I składa tam jajeczko. I po 15-16 dniach, z którego wyjdą matki. I to jest składane kilka tych mateczników, tak zwane mateczniki rojowe. I gdy ten matecznik już zostaje zasklepiony, chociaż bywa czasem jak silne natężenie rojowe, to nawet i szybciej. Część pszczół dzielą się. Połowę pszczół wychodzi z ula i siadają gdzieś tam na jakieś drzewo w pobliżu, coś i siedzą do pewnego momentu i z tego wysyłają taki zwiat, który szuka miejsca, gdzie te pszczoły mogą znaleźć sobie miejsce. I gdy ten zwiat wróci, to te pszczoły zabierają się do góry i poszły. O, a tutaj zostaje w tym ulu część pszczół, szczególnie pszczoła młoda, która nie lata, i no to tam trochę i tej starej, i mateczniki, z którego po 2-3 dniach wylęga się nowa matka. I która znów, która dalej musi wyjść na oblot i ten właśnie zapłodnić się i później składa jajeczka. I to jest już wtedy druga rodzina. To tak zwany podział właśnie, chociaż takie coś jest nieopłacalne dla pszczelarza, ponieważ one wychodząc z ula, raz, że go trudno złapać, to jest raz, a druga sprawa, zabierają sobą dużą ilość miodu, bo oni zabierają na 2-3 dni, żeby przeżyć tego miodu. To tak, to będzie teraz jeszcze.
Czy jakieś, przepraszam, pytania może do pana Wiesława są?
Oprócz zapłodnienia przez trutnia, co jaką rolę jeszcze pełni?
To znaczy, to jest taki lewus, on nic nie robi, nawet jego karmią. To się trudni.
Dlatego się mówi, czy trutniu jeden.
Ale pszczoły mają na to sposób.
Trutni się mówi.
Gdy on jest potrzebny, to znaczy on, taki męski osobnik w ulu jest potrzebny, bo ta rodzina tak czuje się jakoś bardziej bezpiecznie. Ale gdy przychodzi miesiąc lipiec, to przestają ich karmić, bo tak to ich karmią, a tak przestają ich karmić, wysyłają na ostatnią ramkę i one słabną, słabną i później biorą za skrzydełka i wychodzą na spacer z nimi. Z ula i na spacer. I już one nie wracają. I jak w normalnej rodzinie, koniec lipca i już nie ma trutni, bo już one nie są niepotrzebne. To jest taka sprawa. Proszę.
Czy jest jakiś sposób na znalezienie trutowiska?
Nie wiem, możliwe, że jest, ja tak tego nie wiem. Po prostu ta matka wychodząc na lot godowy nawet do 10 kilometrów wylatuje. No. W niektórych miejscach są specjalne takie trutowiska wyznaczane, gdy chce się zachować czystość rasy. To po prostu to na przykład jak w innych państwach to jest to na jakichś wyspach czy coś to robione, wywożone są pszczoły i tam specjalna już, żeby tylko utrzymać taką rasę. A tak tutaj to w zasadzie nie można tego, bo one mimo wszystko wymieszają się. O, bo one lecą w promieniu 10 kilometrów, to jednak tych pasiek trochę jest. Tam najprawdopodobniej, że to jakoś wedle pola magnetycznego, coś tam, ale ja tutaj panu na to dokładnie nie odpowiem, bo ja w te tematy nie zagłębiałem się. A nie sposób za tym trutniem lecieć, w którym on miejscu będzie.
GPS, to.
W każdym bądź razie, tak jak zdarzyło mi się, jak matka wychodzi na oblot, to czasem do 10-15 minut nie ma. Po prostu. Najpierw to tak wychodzi tam, pierwszy raz z ula wyjdzie, tak polata z minutę, dwie dookoła, tak zapozna się z terenem i coraz tak i później już leci na ten główny oblot. I najpierw tak, jak ona wyjdzie z tej komórki, to ona by nie dała rady lecieć. Ją specjalnie muszą tak przygotować, żeby ona mogła lecieć. No. A później jak wróci, to ją tak karmią, że już ona nie da rady. Bo ona dużo, dużo dostaje białka, jest wtedy większa, cięższa i nie może lecieć. Jedynie ją, jak na przykład chcą już roić się, to już jej też nie dają, już tak nie karmią i ona wtedy staje się lżejsza, mniejsza i może lecieć.
To ogromną wiedzę te pszczoły posiadają. Wiedzą, co kiedy robić.
Właśnie o to chodzi. I niby mówi się, że matka. Matka w tym ulu to służy tylko do znoszenia jajeczek. Pszczoły ją kierują. Oni ją zaprowadzą, gdzie ona ma składać jajeczka, wszystko. Ona nie rządzi tymi pszczołami, tylko to pszczoły po prostu wiedzą.
Czyli nie królowa.
Nie.
Nie królowa.
Nie.
A kto tam rządzi?
Pszczoły.
Ja mogę
Kolonia.
na pół zdania.
Demokracja jest.
Królowa jest na usługach ula. I wszystko.
Tak. Pszczoły rządzą, a ona tylko ma za zadanie składanie jajeczek.
No tak, to, ale pszczoły, no one...
To jest tak specyficzny organizm, że tam wszystko zatrybia się jak...
Niesamowite. To ciekawe, czy Czy oprócz pszczół to i są inne owady, które tak mają mądrze zorganizowaną demokrację?
Mają mrówki, na przykład mrówki też mają.
Też mają.
Tak, tak. Termity tam takie, no są owady. No.
Czy pszczoły pole magnetyczne wytwarzają? No bo ja słyszałem, że jednak wytwarzają
Możliwe.
pola magnetyczne.
Możliwe, na to panu nie powiem, bo ja...
Bo ja z takim Podkarpacia tam panem, który się zajmuje tym, to mówi, że wytwarza pole magnetyczne pszczoła, nie? I nawet możemy się tak kilka uli złączyć ze sobą i odizolować i położyć się na tym ulu, nie? No to te złe toksyny od nas zabierają.
To znaczy, no, są tak zwana terapia właśnie pszczołami. To specjalnie takie domki buduje się i na dole są te właśnie ule i wchodzi się tam do takiego domku i one tym swoim, bo to tam specyficzny taki głos wydaje się, ten rój.
Tak.
I po prostu, że to ponoć leczy takie coś.
No ale i te pola magnetyczne, że jeśli my będziemy, osoba położy się tam na przez pewien okres czasu, nie, to oni już miodu nie wytworzą.
Możliwe.
<laughs> No taka.
Inaczej człowiek na miodzie.
Zresztą dużo rzeczy jest takich, dużo takich rzeczy jest leczniczych, na przykład ugryzienie.
Tak.
Niby to jest bolesne, ale na przykład ja po sobie wiem, że ja jak w okresie zimy wszystko mnie boli, koście, wszystko. Jak tylko wyjdę do pasieki, z dwie, trzy pszczoły ugryzie i przez cały sezon ja jestem nowym narodzony. A w zimę znów tylko, jak wezmę, tylko mi trzeszczą tam te stawy, a to po prostu mi to wszystko ginie.
Trzeba w domu trzymać te pod bokiem.
Jak ktoś nie jest uczulony, oczywiście, bo jak ktoś jest uczulony, to
Kilka pszczół.
Jeszcze powiem o produktach. Pszczoły produkują miód, to jest raz. Jeszcze inne produkty. Między innymi przynoszą pyłek kwiatowy do ula, składają go i to wtedy jest tak zwana pierzga. To jest też produkt leczniczy, tam na różne te choroby, pierzga, pyłek, kit pszczeli. Kit pszczeli to jest antybiotyk zrobiony na przykład ze spirytusem i w ciemnym miejscu przetrzymywany jest jako antybiotyk. Goi rany i różne tam takie rzeczy. To chyba by było wszystko.
Proszę Państwa, my za chwilę.